Ścianę pełną butów Nike. I robimy grafiki za free z koniem?
Tak, ja ci zaraz. Ja będę robił. <laughs> Co jest?
No przecież my wczoraj patrzyliśmy u mnie.
A no tak.
Ale ładne to zrobiłem, sorry, szczerze.
No.
Też pupa.
O, jest.
Ścianę pełną butów Nike. sto dziesięć subów miałem. A miałem sto pięć. Wait, what? Dobra, overlay zmienianko. Nie na koniu P N G, tylko na Rokic P N G.
Ej no, na telefonie mi się nie zmieniło. Ja nie wiem, co mi się.
Koniu, magia. Uuu. Uff. Zostawię sobie ten cel na jabłka.
Co to jest? Byczek dziewięćdziesiąt pięć.
Nie wiem.
A.
A, Drake'a. Tak? Tak?
Tak.
Poznałem po awatarze.
Mhm.
Ale zapraszam do mnie, zapraszam do mnie, zapraszam do mnie.
Tak.
Zapraszam do mnie. Będzie za, z tobą.
Dam w tytule jeszcze.
Testowe, ale zapraszam do rokica. Ścianę pełną butów Nike. Mam klucze przed policją. Ale to lubi tata Basia. Zarobić milion. Ja tu świat pełny stroju. I malować kulą. Ja tu świat pełny stroju.
Ty, chyba nawet nie znikają mi
Co się nie znika?
zgubione klatki. Sporo to.
No bo to mój internet.
No chyba tak.
Wiesz, ja mam pierwszeństwo użytkowania z internetu, bo mam Ethernetem połączone.
No tak.
Chyba że jak chcesz, to ja zawsze mam. <laughs>
<laughs>
Zrobić ci zdjęcie?
Jakie zdjęcie? Czekaj.
Moim arapatem?
O kurde.
On ma z trzydzieści lat. Jeszcze pa jakiego case'a mam do niego. Pa jaki case.
Działa. Testowy live zaliczony. Case'a go włożę. Kiedyś go mogę opylić za grube miliony, pewnie będę mógł. Co nie?
Dobra, włączam się.
Napisz do mnie, zapraszam, zapraszam.
No wiem.
Rokic, napisz, że Rokic kanał, kanał Rokic.
No, chyba jest wszystko.
Jak?
Jedna osoba była.
Witam, zapraszam do Rokica.
Znaczy dwie. Znaczy były dwie nawet.
Dobra.
Czemu mi się tutaj laguje tak? Ciągle mi się ładuje co chwilę.
No bo mój internet.
Ale na moim telefonie.
No nie wiem, to twój internet. Dobra, ja sobie tylko szybko zmienię.